Ech, w końcu na miejscu. Czy to musi być tak w cholerę daleko?
No musi, jeżeli nie chcemy, by nas dorwali.
Ta, wiem, Mondralo. Za każdym razem mnie wkurza, że nie mamy samochodu.
<laughs> Nie było stać naszej rodziny, by odbudować tą posiadłość, a ty gadasz o samochodzie. Niemcy i tak by go skonfiskowali.
Dobra, nieważne, chodź. Spóźnieni jesteśmy. Reszta już powinna czekać.
Jakie były te ich pseudonimy?
Za cholerę nie pamiętam. <laughs> Nie znam żadnego z tych świeżaków.
Dobra, wspinam się jak zawsze.
A ja jak zawsze boję się wysokości, więc znajdę sobie inną drogę. Do zobaczenia, bracie.
Cześć wszystkim, dobrze widzieć, że wszyscy dotarli.
Oddział Baczność! W szeregu zbiórka! Co to kurwa za piknik? Przyszliście się tu czegoś nauczyć, a nie na pogaduchy! Starszy szeregowy młody? Odpal nam światło!
To jest!
Oddział spocznij!
Kapralu, co to za miejsce?
Na, to stara posiadłość, która należała do rodu naszej matki. Dawno temu. Spaliła się w latach 20. i nie mieliśmy środków, by ją odbudować.
Przenieśliśmy się do Warszawy.
Czyli jesteście braćmi.
Myślałem, że to od razu widać.
Może tak, ale ciemno tu.
Nic się nie martw, będzie dobrze. Często przychodzimy tu potrenować. Teraz dowództwo chce, żebyśmy potrenowali trochę świeżaków.
No dobra, działało ostatnim razem.
Starszy młody! Co z tym światłem?
Kurwa! No działaj, kurwa!
Ha! Tak to jest, jak twój młodszy brat jest geniuszem.
Tak to jest, gdy młodszy brat geniusz musiał pracować w szwabskiej fabryce od 14 roku życia.
Oddział! Do piaskownicy! Marsz! Jezu, ale będzie z wami roboty. Zebraliśmy się tutaj, by nauczyć was, gówniarze, jak się zabija. Wszyscy złożyliście przysięgę, więc wiecie, że to nie żarty. Jesteśmy zbrojnym ramieniem AK. To my zabijamy zdrajców, szmalcowników i okupantów. Najpierw pokażę wam, jak się zabija po cichu. O ile nie jesteście leszczami, jak mój chudy brat.
Spierdalaj!
Panowie, wystąp! Drugie panie na razie patrzą. Plecami do mnie. Zakradasz się do gościa i bardzo szybko łapiesz gnoja za mordę, całą dłonią, żeby było cicho.
O Jezu, mój kręgosłup.
Żob swoją silniejszą ręką miażdżysz gardło skurwiela z całej siły. Im dłużej się szarpie, tym szybciej zjedzie. Orientuj się! Jak widać, atakowanie od przodu to słaby pomysł. Szczególnie jeżeli ma być po cichu. Dobra, obracaj się. Ha! Myślałeś, że tego unikniesz, co? Dobra, wy dwaj wstawać, ty leżysz dalej.
O, moja szyja.
Przeżyjesz. Teraz, gdy nasz kolega leży uduszony, czas pozbyć się ciała. Bierzesz go od tak, jak worek ziemniaków, przerzucasz przez ramię i znikasz.
Nie musisz być delikatny, gdy go opuszczasz. Bo już zdechł, tak?
Szefie, pan mi da poleżeć chwilę. Błagam.
Wy dwaj plecami do mnie.
O nie, ja nie chcę znowu.
Dobrze jest wiedzieć, jak po cichu zabić i szybko od razu zabrać trupa. Pokażę wam. Widzicie? Łatwizna.
O!
Jeszcze raz. Trzeba zacząć go podnosić, zanim głośno wyrżnie o glebę. Proste?
Au!
Wszystko dobrze, chłopaki?
A szefie, bywało zdecydowanie lepiej.
Dobrze. To wstawać i robić, co było pokazane!
Drogie panie, chodźcie ze mną. Pokażę wam bardziej finezyjne metody zabijania ludzi. Zapraszam pod tamto drzewo. Więc jeżeli nie jesteście bezmózgim osiłkiem jak mój brat,
Słyszałem.
musicie być zwinni. Nóż to prawdopodobnie najłatwiejsza do zdobycia broń. Jest to dobra broń, jeżeli się wie, co się robi. Ja nie lubię sobie brudzić rąk, więc używam noża z głową. Na odległość. Patrzcie.
Ha! Farciarz! Drugi raz ci się nie uda.
Mocna strona rzucania nożem to fakt, że można go rzucić szybko z zaskoczenia. Wadą jest to, że trafiony gość raczej na pewno krzyknie, więc nie jest to takie ciche, jakby się mogło wydawać. Teraz wasza kolej. Jeżeli spróbujecie ze 100 razy, zaczniecie to łapać.
Hej, braciszku! Może skoro świeżaki uczą się teraz podstaw, my sobie trochę postrzelamy.
No proste! Nie musisz mnie namawiać!
Dobra, weź swoją parabelkę.
Pewnie jak zwykle zapomniałeś, gdzie jest twoja!
Nie, nie tym razem.
Ta, jest gdzie był.
Ech, kurde, zaczyna rdzewieć.
Teraz pokażemy, jak to się robi.
Pięknie!
No, ładnie! 100% celności, rządzimy! A teraz na 3. 3! Nie, za wolno. Jeszcze raz. 3! Jeszcze raz. Teraz! Dobra, teraz te hełmy. Strzelanie w biegu.
Wszystkie poszły! Niemcy powinni szczać ze strachu!
Kapralu, a kiedy my będziemy mogli z czegoś postrzelać?
Jeszcze za wcześnie dla was. Marnowanie amunicji. Widzę, że znudziły się wam już ćwiczenia. No to teraz zagramy w grę. Oddział! Zbiórka pod pałacem! Starszy szeregowy młody? Czyń honory.
Dobra, ludzie, nasza gra to taka odwrotna gra w chowanego. Jeden z nas chowa się w ruinie i daje sygnał. Reszta rozbiega się po pomieszczeniach i udaje strażników, ale nie szuka go. Jego zadaniem jest wyjść na zewnątrz niezauważonym, ale może oszukiwać strażników, robiąc hałas, by ich odciągnąć.
Musi tylko pozostać niezauważony.
Dokładnie. Jest nas siódemka, więc najpierw my dwaj się chowamy, a wy jesteście strażnikami. Jak wygramy, zmieniamy drużyny. Wszystko jasne?
Tak.
Aha.
To jest!
Czekajcie na sygnał!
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 Widzę cię!
Szlak. Jeszcze raz!
Wygraliśmy! Jesteśmy tu, ślepaki! Zbiórka!
Dobra, teraz ja i Rysiek będziemy...
Czekaj. Słyszysz to? Samolot. Młody, wyłącz światła, biegiem! Zobaczyli nas? Nie wiem, ale lepiej, żeby nie odkryli tego miejsca.
Urodziłem się w 1927 w wolnej Polsce, w Warszawie. Jestem drugim synem Józefa Borowskiego oraz Marii z rodu Zaleskich. Ojciec służył od 1918 roku w 10. Pułku Piechoty, a następnie w Korpusie Ochrony Pogranicza, Brygada Podole. Wojskowy z krwi i kości. Matka w młodości była aktywną działaczką niepodległościową. Nic dziwnego, że zostaliśmy ze starszym bratem wychowani w duchu patriotyzmu i szczerze kochaliśmy kraj, który nasi rodzice z trudem wywalczyli. Mój brat Antoni jako dziecko był obiecującym sportowcem. Robił wszystko, żeby zaciągnąć mnie do harcerstwa. Inaczej zdechłbyś przy tych książkach, młody, mawiał. Wraz z atakiem Niemiec na Polskę skończyło się moje dzieciństwo. Miałem wtedy 13 lat. Ojciec stacjonował w Korpusie Ochrony Pogranicza na wschodzie, więc początkowo nie martwiliśmy się. Bardziej martwiliśmy się o siebie, gdy samoloty z czarnymi krzyżami zrzucały bomby na nasze miasto. I wtedy ZSRR wbiło nam nóż w plecy. W radiu mówiono o wspólnym pakcie, o nieagresji. Ale wtedy zrozumiałem, dla Sowietów traktaty i umowy nigdy nie miały żadnego znaczenia. Wkrótce dowiedzieliśmy się, że ojciec trafił do sowieckiej niewoli. Wtedy jeszcze nie rozumieliśmy, co ona oznacza, ale cieszyliśmy się, że żyje. Dostaliśmy od niego ocenzurowany list w 40 roku. Raz. Później brak kontaktu. Potem przyszły lata upokorzeń. Niemcy traktowali nas jak zwierzęta. Po polsku uczyliśmy się jedynie na tajnych zajęciach, za które groziła kula w łeb. Pracowaliśmy pod przymusem od 14 roku życia, by budować silną Trzecią Rzeszę. Wszystkich naszych kolegów, którzy byli Żydami, porwano i zamknięto w warszawskim getcie. Za pomoc im można było zginąć, a i tak próbowaliśmy. Przecież to byli nasi koledzy.
Ludzie znikali bez wieści. Przychodzili po nich w nocy, porywali w łapankach i wywozili pod bronią. Co czwarty z moich kolegów z podwórka przepadł. Wraz z bratem zaczęliśmy działać aktywnie w podziemiu, jak wielu chłopaków w naszym wieku. Byliśmy na tyle dobrzy w tej robocie, że trafiliśmy do KDW, kierownictwa dywersji Komendy Głównej AK. Więcej szczegółów nie podam. Nie wiem, w czyje ręce wpadną te wspomnienia. Jednakże chcę opisać naszą najpoważniejszą akcję. Należeli wtedy do oddziału Osjan. Oni i tak już wszyscy nie żyją. Miałem wtedy 18 lat.
Dobra, prawie wszyscy się zjawili. Wszyscy oprócz Waldka. Nikt nie wie, co z nim, ale robotę i tak trzeba wykonać. Więc jak pamiętacie, Szwaby zajęły to małe lotnisko na potrzeby ich armii. Te samoloty wylądowały tu wczoraj. Są teraz naprawiane i ładowane zaopatrzeniem. Wszystko ma polecieć na wschód, na front. A my jesteśmy tu po to, by nie poleciało nigdzie. Ale najpierw ktoś musi się przekraść przez garnizon, oczyścić drogę i wpuścić resztę. Niestety Waldek miał przynieść nożyce do drutu, by wyciąć przejście tam, gdzie mur jest rozwalony. No i nie ma go, więc nasz dzielny zwiadowca sam musi znaleźć jakieś nożyce. Na pewno tu mają. Jakiś ochotnik? Młody, ty pójdziesz. Dobrze się skradasz, dasz radę.
Tak jest.
Pójdę z nim.
No tak, nie puścisz młodszego brata samego.
Nie potrzebuję go.
Stul dziób, szczylu. Idziemy razem.
Tylko nie róbcie hałasu. Będziemy czekać nieopodal głównej bramy, więc będziemy odsłonięci. Jak tylko przetniecie drut, zbiórka w środku. Wszystko jasne?
Jasne.
Jasne.
Ruszamy, panowie.
Naprawdę musisz mi robić wstyd przy innych?
O co ci chodzi?
Stół dziób stylu.
O Jezu, przepraszam.
A tak poza tym dałbym sobie radę sam.
Ta. I później to ja musiałbym spojrzeć matce w oczy i powiedzieć, że coś ci się stało.